Siemanero, jestem znowu. Ci, którzy obserwują mój kanał, to wiedzą, że zawsze mam jakieś zwariowane pomysły. Tak w ogóle pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeżeli chodzi o masę pojazdu, no to było ponad 120 kg. Nie ważyłem jeszcze, naprawdę nie miałem czasu, wierzcie mi w to, jestem tak zabiegany z wszystkim, że... Ale myślę, że do 15 kg, coś około 13 kg. Na czym udało mi się wywalczyć? Udało mi się na jakichś takich rzeczach, taka ciekawostka, uchwyt na silnik był wykonany z takiego dużego kawałka nierdzewki, poobcinałem, poprzerabiałem i wyobraźcie sobie, że 3 kilo. 3 kilo udało mi się na tym wywalczyć. Cały ważył 5, więc to jest 3, to już do przodu. Było dużo wywalonego syfu, teraz jest blacha półtorówka, jest leciutka, to wszystko spawałem z aluminium sam, więc tutaj też parę kilogramów. No i tutaj najwięcej, tutaj te nito nakrętki, to się wydaje dużo śrub, dużo przykręcania. No to też był niepotrzebny syf tutaj i tutaj chyba tak naprawdę najwięcej udało mi się z tego wywalczyć, bo no tam odeszło bodajże chyba z 8 kg tego syfu. Więc jestem jak najbardziej zadowolony. No już więcej się nie dało z tym pakietem. Oczywiście umówmy się, ja byłem ograniczony, bo musiałem wrzucić pakiet, który już był wcześniej zrobiony z dwóch części, czyli tu i tu. Musiałem zrobić pod to pudełka, tutaj było większe, musiałem to wszystko upchać, zrobić to tak, żeby miał ręce i nogi. No masakra przy wpychaniu tego, mnóstwo pracy, mnóstwo rzeźbienia. Taką skrzynkę, ktoś, kto już zrobił jakiś tam pojazd od podstaw sam, no wie, jak to jest ciężko przy wszystkim. No każda jedna rzeźba czegoś, spawanie, ucinanie, szlifowanie, to wszystko jest czas i jeszcze raz czas. Od razu Wam powiem, że jak przejechałem się pierwszy raz, jest fajne, lepiej się skręca, lepiej się manewruje, bo jest lżejszy, środek ciężkości jest niżej. To się wydaje, ale tu było troszeczkę inaczej i tu było bodajże chyba odtąd się bateria zaczynała, była wyżej, więc wszystko jest niżej. Więc no, środek ciężkości się trochę obniżył, masy ubyło, no i jest lepiej. Z takich poważniejszych przeróbek wkurzyło mnie, gdzie sterownik schować, gdzie sterownik. No bo jak ktoś ma mniejszy pakiet, chowa go tutaj i ma z głowy, tak?
Ja nie miałem pola manewru, no był chory pomysł, że pieczone jaja czy coś w tym stylu, ale to bardziej do żartów, do zbytów. Z tymi narzędziami i z możliwościami, co miałem, udało mi się coś takiego zrobić. Dlatego też przeróbka, bo wiedziałem, że był bardzo mocno eksploatowany, kończył się sezon, trzeba było zrobić serwis, łożyska, jakieś tam tuleje, sworznie, jakieś takie rzeczy. No to mówię, dobra, to już polecę z nim całym. No i tak też się stało. No i tak on się prezentuje. Prysnąłem go kobrą firmy Novol. Moim zdaniem jest ok. Nie chciałem pchać się jeszcze w jakieś koszta. Ci, którzy obserwują mój kanał, wiedzą, że u mnie jest po prostu wygląd to jest drugorzędna rzecz, czy tam jeszcze nawet na samym końcu. To ma działać, to ma sprawiać frajdę, to ma latać. Naprawdę to ma się sprawować w bardzo trudnym terenie, a nie ma to wyglądać i cieszyć oka, a co z tego, jak to się nie nadaje w jakiś tam trudny teren, tak? To jest bez sensu, nie? To jak chcę jakiś fajny pojazd, którym chcę się pokazać, czy na miasto, czy gdzieś, no to nie haratam im ostro w terenie, tak? No bo wiadomo, w teren to leci, spada, to trzeba już z tym się liczyć, z takimi konsekwencjami sprzętu, że jak robimy coś takiego, to nie możemy płakać, bo to będzie obdrapane i poobijane praktycznie cały czas. Dobra, jeżeli chodzi o zmiany konstrukcyjne, no to tak jak tu widzicie, tamta rama, jedyne co to zmieniłem ramę, kupiłem nową za 120 zł, poucinałem, powspawowywane są kątowniki aluminiowe. Tutaj widzimy uchwyty na akumulator. Zobaczymy ten sterownik. Myślę, że w tym miejscu spisze się najlepiej. Zrobiliśmy mu wentylację. Jakieś tam dziurki, tak jak mówię, to nie ma wyglądać, to ma ostro, ostro orać. Pakiet 20S30P, Sony vtc5a. Nic nie puszczają na żadnych sekcjach. Ominęliśmy BMS. Sterownik, nie mogę więcej nic powiedzieć, ale to jest Votol 200. No jest po konkretnych modyfikacjach, przeróbkach, jest w fazie testowej, więc za bardzo nie będę się odzywał. Jak to wypali, to wtedy będzie można coś powiedzieć. Zmieniłem zębatkę z przodu. Zębatka z przodu jest o jeden ząb mniejsza, hałas jest, ale nie jest aż tak duży. Zwykły łańcuch. Na czym idzie jeszcze ugrać? Tam ktoś się mnie pytał. Tylna zębatka, panowie, to jest jakieś 4,5 kg. Tylna zębatka, aluminium. Tylko i wyłącznie aluminium. Gra na naszą korzyść, jeżeli chodzi o wagę. No wiadomo, tu już cudów by się nie zrobiło. Ten pojazd nie zrobiłby się lżejszy.
Myślę, że z tą wagą jest naprawdę, teraz jest super, bo za lekki to też może nie byłoby za dobrze. Staram się, już gdzieś tam załatwiłem teren, będę chciał wszystkie pojazdy wrzucić, żeby można było po prostu sobie przyjechać, pojeździć do wynajmu, będzie można wypożyczyć z przyczepką. Chciałem Wam się pochwalić, że bardzo trudno miałem, bardzo trudny okres, pół roku, bo było bardzo zimno. Nie mam ogrzewanego garażu, no słabo tam, ale chęć, ja to uwielbiam, tak się odstresowuję, ktoś trenuje, ktoś coś innego robi, ktoś gra, no ja wbijam się do garażu, włączam techno i jest ogień, nie? I tworzę sobie coś tam, co mam w głowie, ktoś maluje, ja po prostu robię takie pojazdy, sprawia mi to frajda, a przy okazji jak to konkretnie lata. Co się zmieniło względem tego, co było, no to nie ma porównania, dół jest masakryczny, ostatnio mnie skarcił, polecam manetkę kciukową, bo Rolgaz to już pewnie by leżał i ja też. Zobaczcie, tu już jest pierwsze, już lotka, postawiło mi go dęba, zrzuciło mnie, dobrze, że go utrzymałem, tak się to skończyło. Trzeba uważać, Golden Motor to jest dziesiątka, bardzo dobrze sobie radzi, bardzo duży zapas mocy, w ogóle ani razu jeszcze przez całą przygodę jak mam, to ani razu mi się nie zagrzał. Także tak to wygląda z szerszeniem, nie wiem, co mógłbym jeszcze powiedzieć więcej. No musicie obserwować, bo będzie możliwość przejażdżki szerszeniem, kładem. Jest jeszcze, są dwa lżejsze pojazdy, które wyjdą, no to są bracia szerszenia, no to już jest masakra, nie? Tam już jest rodeo takie, że to już bardziej, żeby no gdzieś tam zrobić coś naprawdę takiego bardzo mocnego, ale tak jak mówię, tutaj są mapy, jest frajda dla każdego. No i co? No i teraz już troszeczkę będę kończył z tym wrzucaniem jakichś tam pojazdów, które robię, no bo powoli wychodzę z tymi wszystkimi projektami i bardziej będę skupiał się na gdzieś tam właśnie wypożyczalnia. No i nie będę ukrywał, że ostro, ostro będę chciał uderzyć na sezon na latanie, czyli Rumunia, Alpy Austriackie, góry nasze, polskie, no będę chciał ostro, ostro, ostro jeździć na Prabuty do chłopaków. Pozdrowienia tam dla całej ekipy Enduro, bo to naprawdę tam jest taki tor. Będę bardziej chciał się wkręcić, gdzieś coś porobić technicznie, już takie bardziej rzeczy przyjemnościowe. Wiadomo, no, skręcanie, składanie, spawanie to też jest przyjemność, ale myślę, że muszę już troszeczkę od tego odpocząć i skorzystać troszeczkę innej formy relaksu, więc Będziecie śledzić mnie i obserwować, to będziecie widzieli, co tam się dzieje, jak to wygląda wszystko na bieżąco. No i co? No i widzimy się za niedługo. Zdrówka, zdrówka, yo, na razie, cześć.